Rozdział trzeci. Podróż w świat nadprzyrodzony. Kanadyjska flota handlowa zawsze mnie pociągała, ponieważ pewien znajomy zaciągnął się tam i opowiadał mi dużo dobrego o tego rodzaju służbie. Królewska Marynarka Wojenna i Siły Powietrzne już upominały się o mnie, żegluga handlowa była czymś w rodzaju krwiobiegu dla sił zbrojnych. Dlatego postanowiłem wstąpić do floty handlowej, gdyż służba tam zapewniała mi większe poczucie bezpieczeństwa. Przez dwa i pół roku pracowałem w maszynowniach różnych statków, do jakich zostałem przydzielony najczęściej jako strażak. Przypominam sobie, jak obejmowałem wachtę, mówiąc te słowa. Mam nadzieję, że żadna torpeda nie uderzy w bojlery, kiedy tutaj stoję. Wielu ludzi, których znałem, zginęło na morzu. Doświadczenia związane ze służbą w marynarce handlowej uczyniły mnie jeszcze bardziej zatwardziałym wobec Boga i człowieka. Po wojnie trudno było o dobrą pracę w Montrealu, ponieważ tysiące zwolnionych z wojska żołnierzy przybyły do miasta w jej poszukiwaniu. Postanowiłem zdobyć jakiś zawód. Chciałem jednak, żeby dawał mi satysfakcję i wymagał pewnej dozy kreatywności. Nie zależało mi na zajęciu dającym pieniądze tylko na życie. Z tego względu zdecydowałem, że nie będę się śpieszył i przyjmę pracę, w której na pewno poczuję się dobrze. W tym czasie, żeby się nie nudzić, zatrudniłem się w centrum rozrywki Windsor Bowling Alleys, położonym w dzielnicy Catherine Street West. W owych latach było to najlepsze miejsce na różnego rodzaju rozrywki. Zostałem zastępcą kierownika pokoju bilardowego. Praca nie była ciężka. Spotykałem tu wielu ludzi, ponieważ był to przyjemny i popularny sposób spędzania wolnego czasu. Nie pracowałem tam długo, gdy zobaczyłem, jak w sali bilardowej zjawił się mój stary kumpel, z którym pływałem na statku na początku mojej służby w marynarce handlowej. Ucieszywszy się z faktu, że obaj przeżyliśmy wojnę, tego wieczoru zjedliśmy razem kolację i rozmawialiśmy o wielu sprawach. Mój przyjaciel Roland z wielkim entuzjazmem opowiadał o swym zainteresowaniu światem natu- naturalnym. Mówił, jak był szczęśliwy, gdy zapoznał się z grupą ludzi, którzy należeli do towarzystwa kontaktującego się z duchami. Przez medium spirytystyczne Roland rozmawiał ze swoim ojcem, który zmarł, jak chłopak miał zaledwie dziesięć lat. Duch ojca przekazał mu wiele cennych rad dotyczących przyszłości. Chociaż z zainteresowaniem słuchałem opowieści Rolanda o świecie nadnaturalnym, czułem się nieswojo. W pewnym momencie zapytał, czy chciałbym wziąć udział w sensie, w seansie spirytystycznym. Być może dzięki medium porozmawiasz ze swoją zmarłą mamą. Chciałbyś przecież spotkać się ze swoją mamą, czyż nie tak?
Jego entuzjazm trochę przygasł, kiedy uświadomił sobie, że byłem tak wstrząśnięty, iż nie mogłem wydusić z siebie słowa. Gdy milczałem przez kilka sekund, on ciągnął dalej. Przecież nie bałbyś się chyba rozmawiać z duszą twojej zmarłej mamy, prawda? Jakoś zebrałem się w sobie, by mu odmówić, ale dodałem, iż chciałbym mieć trochę czasu, żeby się nad tym zastanowić, ponieważ nigdy w życiu nie myślałem o takich sprawach. Popatrzył mi prosto w oczy i rzekł: Morneau, boisz się, widać to w twoim wzroku, strach masz wypisany na twarzy. Człowieku, zmieniłeś się od czasu, gdy widzieliśmy się ostatni raz. Ro- Roger Morneau, jakiego znałem kiedyś, nie bał się niczego. Pamiętam, gdy byliśmy marynarzami pokładowymi, razem z sześcioma innymi żółdziobami, przyszedł pierwszy oficer, mówiąc, że potrzebuje ochotnika, który następnego dnia wziąłby się, wspiąłby się wysoko i pomalował górną część masztu. Kto byłby chętny podjąć się tego zadania? Zapytał. To nieduża wysokość, tylko około dwudziestu jeden metrów, ale rzeczywiście praca wymaga żelaznych nerwów, gdy już się jest na samej górze masztu. Ochotnik zostanie wciągnięty na szczyt za pomocą liny, potem będzie musiał się położyć na brzuchu na samym wierzchołku. Tego typu maszt miał około sześćdziesiąt centymetrów średnicy, żeby pomalować górną część masztu znajdującą się z drugiej strony. Wszyscy byliśmy nieźle, nieźle wystraszeni i wcale nie chcieliśmy wspinać się tam wysoko. Dlatego bardzo się ucieszyliśmy, gdy zgłosiłeś się na ochotnika. Tak więc, przyjacielu, kiedyś naprawdę byłeś odważny. Dlatego nie mów, że masz cykora i z tego powodu nie pójdziesz ze mną na seans spirytystyczny, bo nie uwierzę, bo takiej przemowie nie mogłem odmówić. Nagle musiałem zacząć zachowywać się stosownie do wizerunku Rogera Morneau, człowieka, który niczego się nie boi. Połknąłem haczyk. W ten sposób pewnego sobotniego wieczora wraz z przyjacielem znalazłem się w jakimś domu, w którym jako honorowy gość miało wystąpić znane medium spirytystyczne. Po wejściu przedstawiono nam niektórych z obecnych tu ludzi. Szczególnie szczególne wrażenie zrobiło na nas jedno małżeństwo. Mężczyzna o imieniu George był zawodowym muzykiem, liderem zespołu jazzowego, który obecnie cieszył się wielką popularnością. Jego zespół koncertował w najbardziej eleganckich miejscach.
Późnym wieczorem po zakończeniu seansu, gdy niektórzy goście szykowali się do wyjścia, lider zespołu muzycznego podszedł do żony i powiedział: Kochanie, może już wyjdziemy, robi się późno. Kobieta rozmawiała właśnie z medium spirytystycznym i widać było, jak bardzo mocno pochłonęła ją rozmowa. George, a może sam pojedziesz do domu i odpoczniesz, odparła, a ja zostanę trochę dłużej. Poproszę państwa Belangerów, żeby mnie odwieźli, dobrze? Znany muzyk przystał na jej sugestię i skierował się do drzwi właśnie w tej samej chwili, kiedy wychodziliśmy. Gdy znaleźliśmy się na zewnątrz, George podszedł do nas i zapytał: Jesteście samochodem? Nie. Pojedziemy tramwajem. Przystanek znajduje się dwie przecznice dalej, odpowiedziałem. Będzie mi miło was tam podwieźć. Siadajcie, rzucił. W czasie wieczornego seansu wszyscy dowiedzieli się przez medium, że ja i Roland podczas wojny odbywaliśmy służbę wojskową w marynarce handlowej. Duch, z jakim skontaktowało się medium, był rzekomym duchem jednego z kolegów Rolanda. Zginął po zatonięciu statku, na którym pracował. Jak wsiedliśmy do samochodu George'a, zadał nam kilka pytań dotyczących niebezpieczeństw związanych z naszą pracą na morzu w czasie wojny, ale nie zdążyliśmy wiele powiedzieć, gdyż bardzo szybko dojechaliśmy do celu. Wtedy muzyk zaproponował: czy zgodzilibyście się pojechać ze mną do restauracji coś przekąsić? Opowiecie mi o waszych wojennych przygodach na morzu. Takie opowieści mnie fascynują. Za wszystko ja zapłacę, potem odwiozę was do domu. George zawiózł nas do dzielnicy Catherine Street West, a więc w ten rejon Montrealu, który słynie wśród miejscowych z wyśmienitych restauracji. Nagle skręcił swym luksusowym Lincolnem wąską uliczkę prowadzącą do tylnego wejścia ulubionej restauracji, po czym zaparkował samochód na czarnym, za czarnym Cadillaciem, mówiąc: właściciel tej knajpy, Joe, jest tutaj, wspaniały człowiek. Kiedy weszliśmy do środka, hostesa poinformowała, że musimy poczekać w salonie, aż zwolni się stolik. Gdy tam szliśmy, Joe z daleka zauważył George'a i podszedł do niego, by się przywitać. Dowiedziawszy się, że czekamy na wolne miejsce, Joe oświadczył, że nie będzie to konieczne. Dwie minuty wcześniej zadzwonił ktoś, rezygnując z zarezerwowanego stolika. Właściciel restauracji powiedział, że możemy skorzystać ze zwolnionego miejsca. Poszliśmy za Joe, który zdjął tabliczkę z napisem rezerwacja i posadził nas przy stoliku. Następnie podeszła do nas barmanka i przyjęła zamówienie na drinki. Dodała, że będziemy musieli poczekać trochę dłużej niż zazwyczaj na zamówienie posiłku, ponieważ restauracja jest przepełniona ludźmi. George poprosił o podwójną ilość swego ulubionego alkoholowego drinka, żeby czymś się zająć w tym czasie. Następnie Odpowiadaliśmy na jego pytania dotyczące służby w marynarce handlowej i mówiliśmy o naszym zainteresowaniu światem nadnaturalnym. Minęło dość dużo czasu, zanim na stoliku pojawiły się zamówione przez nas potrawy. Do tej chwili zdążyliśmy już wypić drugą kolejną kolejkę drinków. To sprawiło, że George stał się bardzo rozmowny i zaczął dzielić się z nami różnymi sprawami ze swego życia, o których w normalnych okolicznościach z pewnością by nie wspomniał. Na przykład zadałem George'owi pytanie, jak udało mu się zyskać sławę w zawodzie muzyka. Chciałem, by choć krótko o tym powiedział. Bardzo chętnie wam opowiem, zapewniał. Opowiem wam o prawdziwych przyczynach mego sukcesu, czyli o czymś, o czym nie wie nawet moja własna żona. Ale obiecajcie, że zachowacie wszystko w głębokiej tajemnicy. Zapewniliśmy go, że nie powiemy o tym nikomu. Czy wiecie coś na temat kultu demonów? Nic o tym nie wiem, odparłem, ale dlaczego pytasz? Zbyt moje, zbył moje pytanie i dociekał dalej. Jak długo zajmujecie się uprawianiem czarów? George, zupełnie nie rozumiem, o co ci chodzi. Co masz na myśli? Moje pytanie brzmi, jak długo udajecie, że porozumiewacie się ze zmarłymi? Ja zainteresowałem się do, do, tym dopiero niedawno, odpowiedziałem. Widzę, że jeszcze musicie się dużo uczyć, aby dowiedzieć się czegoś o świecie nadnaturalnym. Obydwaj tracicie czas, chodząc na seanse spirytystyczne. Nie zrozumcie mnie źle. Uważam, że są one potrzebne. To przyjemny sposób na spędzanie wolnego czasu, przede wszystkim dla kobiet, chociażby z, to, z powodu komfortu psychicznego, jaki zapewnia im przekonanie, że otrzymują od zmarłych, bliskich im osób wskazówki dotyczące ich życia. Wiedzcie o tym, że powodem, dla których wziąłem udział w dzisiejszym wieczornym seansie spirytystycznym, było sprawienie przyjemności mej żonie. Kilka razy w roku wybieram się na takie seanse, aby czuła, jak bardzo interesuję się jej sprawami. To jej To jest właściwie jedyny powód, ale ona nie wie, że poznaję, gdzie leży prawdziwe źródło mocy i gdzie każdy człowiek odnajdzie rzeczywistą moc sprawczą. Kult demonów to jest to. Z tego wszystkiego, co powiedział George, w pamięci utkwił mi zwłaszcza jeden szczegół. George, czy mógłbyś objaśnić bliższe pytanie, jakie zadałeś nam przed chwilą? Jak długo udajecie, że kontaktujecie się z duchami zmarłych? Co miałeś na myśli, mówiąc udajecie? Uśmiechnął się, spojrzał na zegarek i powiedział: już za późno, żeby to teraz w nocy wyjaśniać. Powiem wam tylko, że to nie są duchy zmarłych, rzucił krótko, a następnie zajął się dalszym omawianiem swego życiowego sukcesu.
Słuchajcie, przez całe lata byłem nieudacznikiem, nie udawało mi się zorganizować ani utrzymać własnego zespołu jazzowego, ale pewnego dnia szczęście się do mnie uśmiechnęło i zostałem wprowadzony w tajniki kultu demonów. Dzięki wielkiej mocy, jaką uzyskałem, osiągnąłem w życiu wszystko, czego zapragnąłem. Oczywiście najpierw poznałem pewne rytuały, których później musiałem przestrzegać, żeby duchy zaczęły wykonywać dla mnie pracę. Jego twarz rozpromienił wielki uśmiech. Natychmiast osiągnąłem wielki sukces. Ja i mój zespół. Z dnia na dzień zdobywaliśmy uznanie. Właściwie bez żadnego wysiłku z naszej strony zostaliśmy nagle odkryci i uznani za jeden z lepszych zespołów w tej kategorii muzycznej, chociaż istnieliśmy już jako zespół przez długi czas. W niewytłumaczalny sposób radio, telewizja i prasa oszalały na naszym punkcie. Wszędzie o nas rozmawiano. Najpoważniejsi radiowi krytycy muzyczni mówili o naszym zespole i w krótkim czasie zdobyliśmy wielkie uznanie. George wypił następny łyk z kieliszka i zaciągnął się papierosem i mówił dalej. Od tamtej pory nasz zespół jest wszędzie zapraszany. Pieniądze płyną do nas szerokim strumieniem. Nasze honoraria są największe w tej branży. Ludzie uwielbiają tańczyć przy naszej muzyce. Tak naprawdę to duchy demoniczne przejęły kontrolę nad naszymi sprawami. Dzięki temu możemy wywierać na ludzi ogromny wpływ. Lubią to, co otrzymują i wciąż zwracają się do nas po więcej tego rodzaju muzyki. Rozparł się wygodnie na krześle i zapalając następnego papierosa zachichotał, a następnie dodał. Muszę wam o tym powiedzieć. Około miesiąca temu miałem wywiad w radiu i naprawdę dobrze się bawiłem. W studiu było sześciu najważniejszych w świecie radiowym dziennikarzy muzycznych z Montrealu, Toronto, którzy ze mną rozmawiali. Zdawało się, że wszystko, co mówiłem, fascynowało ich. Faktycznie ja też byłem zdziwiony, z jak wielką swadą odpowiadałem na ich pytania. W życiu nie byłem tak dowcipny. Cieszyłem się, z jaką uwagą słuchają moich wypowiedzi, graniczyło to niemalże z uwielbieniem. W dodatku usiłowali się dowiedzieć, co kryje się za moim sukcesem. Kiedy się pożegnaliśmy, wciąż nie potrafili mnie rozgryźć. Spojrzał na zegarek i stwierdził: koledzy, już bardzo późno, chyba najwyższy czas, żeby zbierać się do domu. Gdy czekaliśmy na rachunek, George oświadczył: sukces, jaki osiągnąłem, można łatwo zrozumieć, kiedy się sobie uświadomi potężną moc duchów i cały proces potrzebny, by demoniczne siły działały na naszą korzyść.
Zdumieni tym, co usłyszeliśmy, poprosiliśmy George'a, żeby powiedział nam więcej na ten temat, gdy jechaliśmy samochodem do domu. Czuję potrzebę, żeby opowiedzieć wam o zdobytej przeze mnie wiedzy, ponieważ wierzę, że szukacie jakiejś potężnej mocy, która pomogłaby wam w życiu osiągnąć jakąś korzyść. A wiem jedno, nie osiągnięcie nic, biorąc udział w seansach spirytystycznych takich, takich jak ten dzisiejszego wieczora. Ujmę to tak, po co grać w podrzędnej lidze, gdyż można zagrać w ekstraklasie? Przyjaciel zapytał wówczas, w jaki sposób można dostać się do ekstraklasy świata duchów. Wy dwaj jesteście naprawdę odważnymi młodymi ludźmi, odparł George, i wiele zrobiliście dla dobra kraju. Teraz ja uczynię coś wspaniałego dla was. Poczynię starania, żebyście mogli wziąć udział w mającym się niedługo odbyć nabożeństwie ku czci demonów. Następnie George zaczął spoglądać niepewnie to na mnie, to na Rolanda i w końcu oświadczył. Muszę się jednak upewnić co do jednej rzeczy. Przypuszczam, że nie żywicie żadnej czci dla Jezusa Chrystusa. Mam rację? Powód, dla którego o to pytam, wynika stąd, że na naszym spotkaniu nie może być nikt, kto okazuje jakiekolwiek posłuszeństwo wobec Chrystusa Boga, ponieważ to może okazać się niebezpieczne. Obydwaj zapewniliśmy go, że bluźniliśmy przeciwko Bogu i znaleźliśmy się w miejscu, z którego nie ma już odwrotu. Zdaję sobie sprawę dzisiejszego wieczora, kontynuował, że wzywane duchy traktowały was z większą przychylnością niż innych ludzi obecnych na seansie. Mam nadzieję, że nie czujecie się urażeni moim pytaniem. Musiałem o to zapytać, aby być absolutnie pewnym, że jesteście ludźmi odpowiednimi. Chociaż czułem jakąś niechęć do uczestniczenia w tego typu zgromadzeniach czcicieli demonów, mój przyjaciel Roland nie miał żadnych oporów. Przekonywał, że ponieważ i tak mamy iść do piekła, żeby cierpieć męki w wiecznym ogniu, możemy zapoznać się z ludźmi, z którymi będziemy tam spędzać czas. Przypuszczałem, że George nigdy się z nami nie skontaktuje, ponieważ gdy nas zapraszał, był mocno wstawiony i najprawdopodobniej następnego ranka już zapomniał połowę tego, co mówił poprzedniego wieczora. Ale kilka dni później zostaliśmy obydwaj poinformowani telefonicznie, byśmy byli gotowi następnego dnia o dwudziestej, kiedy to przyjdzie zabrać nas swym samochodem. Ten niezapomniany wieczór zaczął się od tego, że George zapoznał nas szczegółowo z tajemnym stowarzyszeniem, do którego należał. Nie śpieszył się jadąc samochodem, nawet nie starał się wyprzedzać jadących przed nim aut. W drodze na spotkanie zatrzymaliśmy się chyba ponad sto razy. Z tego powodu mieliśmy dość czasu na rozmowę, zanim dojechaliśmy do celu podróży.
George powiedział, żebyśmy nie zdziwili się, jak spotkamy znanych ludzi z Montrealu, którzy odnieśli w życiu wielki sukces, i wymienił co najmniej pół tuzina nazwisk słynnych osób. Jego słowa bardzo mnie zdumiały, ponieważ sądziłem, że spotkamy się raczej z grupą twardych i szorstkich ludzi, ale na miejscu zobaczyliśmy osoby o wielkiej ogładzie, świetnie ubrane, odznaczające się ujmującą osobowością. Wszyscy odnosili się do nas niezwykle przyjaźnie, jakbyśmy znali się od wielu lat i należeli do ich towarzystwa. Gdy przyjechaliśmy, spotkanie trwało już około piętnaście minut. Miało charakter jak najbardziej nieformalny. Ludzie przez dwie godziny rozmawiali o swych fantastycznych sukcesach, jakie udało im się osiągnąć przy pomocy duchów. Głównie chodziło o transakcje biznesowe, które przynosiły wielki dochód dzięki jasnowidzeniu lub umiejętności umysłowej telepatii przekazanej przez duchy, aby wpłynąć na ludzi podejmujących ważne decyzje. Jeden z obecnych opowiedział o tym, że jako astrolog wykorzystuje umiejętność przepowiadania przyszłości, dlatego został doradcą pewnej zamożnej osoby w sprawach związanych z inwestowaniem pieniędzy i dzięki temu sam stał się bardzo bogaty. Wyjaśnił, że duch demoniczny unosił się u jego boku w trakcie każdej sesji doradczej, przekazując mu precyzyjne informacje, słyszalne tylko dla niego, w co należy inwestować i kiedy. Bogacze dysponują wielkimi środkami, stwierdził, ale ja mam wiedzę, jak je wykorzystać, żeby się opłaciło. Mój przyjaciel, będący pod wielkim wrażeniem tych słów, zapytał, czy nie obawiał się kiedykolwiek, że zostanie oszukany w sprawie przysługującej mu umówionej części zysków. Doradzam ludziom, domagając się pewnego ustalonego procentu od osiągniętych profitów z inwestycji. Jak zapewne dobrze wiesz, astrologia to taki chwyt reklamowy, więc się zupełnie nie martwię. Mój zaprzyjaźniony duch troszczy się o to, żebym nie był stratny. Pozwól, że to wyjaśnię na jednym przykładzie. Pewne małżeństwo usiłowało pozbawić mnie należnego udziału z jednej niezwykle udanej transakcji związanej z nieruchomością przemysłową. Za usługę wręczyli mi czek opiewający na całkiem sporą kwotę. Byłem z niej bardzo zadowolony, dopóki duch usługujący nie powiedział mi, żebym zapytał, kiedy dostanę brakujące tysiąc siedemset dolarów, które stanowi ustaloną wcześniej należną mi procentową kwotę od zysków tej konkretnej inwestycji. Gdy to usłyszeli, żona zemdlała, a mąż potwornie się wystraszył. Pośpieszył z wyjaśnieniem, że wcale Nie zamierzał mnie oszukać, że reszta pieniędzy zostanie dostarczona w ciągu dwudziestu czterech godzin. Po takiej opowieści mówiącej o osiągnięciu wielkiego sukcesu, opowiadający wychwalał określonego z imienia ducha i przypisywał mu wielkie zasługi, wielokrotnie nazywając go panem swego życia. W czasach, gdy byłem już bardziej zaangażowany w kult demonów, spostrzegłem, że ci, którzy dzielili się swymi świadectwami o tym, jak duch pracował na ich rzecz, często zwracali się do danego demona jako do Pana Boga. Na przykład nieraz ktoś przyznawał, to było wspaniałe zobaczyć, jak moc Pana Boga Belzebuba dokonała dla mnie tego i tego dnia wielkich rzeczy. Albo ktoś pytał, sam jak ci się powodziło przez ten czas, gdy się nie widzieliśmy? I padała odpowiedź, bardzo dobrze, dziękuję, bogowie naprawdę wyświadczyli mi wiele dobrego w cudowny sposób. Tamtego wieczora zwłaszcza jedna osoba zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Pewien lekarz tłumaczył, jak duchy obdarzyły go wielką hipnotyczną mocą i zdolnością uzdrawiania, w tym także umiejętnością uśmierzania bólu i hamowania krwawienia z poważnych ran i niegroźnych skaleczeń. Kiedy już podzielił się z nami fascynującymi relacjami o uzdrowieniu chorych, oświadczył, że musi udać się do miejsca kultu znajdującego się w pomieszczeniach na dole. Mam nadzieję, przyjaciele, że mnie rozumiecie, powiedział przerażająco. Muszę tam pójść i spełnić kilka uczynków świadczących o moim oddaniu, żeby Pan Bóg Nehusztan zregenerował mnie. Moje umiejętności uzdrawiania i pobudzania do życia zależy od jego ożywiającej mocy. Godzinę po rozpoczęciu spotkania zjawiła się jakaś spóźniona osoba, którą wielu ludzi pozdrowiło, określając mianem Charmer. Gdy wieczorem jechaliśmy z powrotem do domu, zapytałem George'a, co to za dostojnie wyglądający dżentelmen, który zjawił się później. Niektórzy zwracali się do niego Charmer. Czy to imię ma jakieś szczególne znaczenie? Tak, ale teraz nie mogę nic o nim mówić. Jak weźmiecie udział w kilku naszych spotkaniach i faktycznie staniecie się częścią naszej grupy, przypomnijcie, żebym powiedział więcej na jego temat. To fascynująca osobowość. W rzeczy samej uważamy go za największego czarodzieja lub hipnotyzera, jaki chodził ulicami Montrealu. Przy okazji, koledzy, byłem zachwycony tym, jak wszyscy na was patrzyli. Bardzo to mnie ucieszyło. Zrozumcie jedno, tworzymy dobrze zgraną grupę. Muszę przyznać, że miałem duże trudności, aby uzyskać zgodę na wasz udział w spotkaniu. Na początku odmówiono mi, następnie dzięki wstawiennictwu ducha doradczego, jaki pojawił się liderowi grupy przebywającemu na wakacjach w U S A, otrzymałem telefonicznie zgodę. Tak więc dostaliście zielone światło na przyłączenie się do naszej grupy i będziecie mieli wielką szansę, żeby zostać pełnoprawnymi członkami naszego towarzystwa, ale dopiero później powiem wam o tym więcej. Poczułem się trochę nieswojo, kiedy usłyszałem, jak George snuł przypuszczenia, że wkrótce stanie się jednym z nich, ale Roland bardzo ucieszył się z tego faktu. Po kilku spotkaniach rzekł George, będziecie musieli okaz- okazję udać się, okazją Ok, będziecie mieli okazję udać się do miejsca kultu znajdującego się w pomieszczeniu na dole. Sądzę, że zrobi to na was wielkie wrażenie, jednakże będziecie mogli odwiedzić pomieszczenie kultu bogów jedynie w obecności kapłana satanistycznego, a także po uprzedniej aprobacie ze strony duchów. Te spotkania odbywały się w domu prywatnym, w luksusowej rezydencji w Montrealu. Kiedy przebywaliśmy na parterze, z, pomieszczeniach, z pomieszczeń znajdujących się w piwnicy dobiegały dźwięki przypominające typową muzykę hinduską z charakterystycznym dla niej monotonnym skandowaniem. Od czasu do czasu niektórzy uczestnicy spotkania schodzili na dół i powracali po niej więcej trzydziestu minutach. Obserwowane przez nas zachowanie sprawiły, że George nachylił się do mnie, gdy usiedliśmy na kanapie i powiedział łagodnie. Nasze miejsce kultu znajduje się na dole w piwnicy. Powiem wam więcej na ten temat, kiedy stąd wyjdziemy. Około sześciu tygodni potem, jak widzieliśmy po raz pierwszy osobę określaną jako Charmer, zapytałem George'a, czy chciałby coś o nim powiedzieć. Ach, oczywiście, powinniście dowiedzieć się czegoś więcej o tej fascynującej osobowości. Ale na wstępie chciałbym podkreślić, że jesteśmy ogólnie rzecz ujmując grupą obywateli przestrzegających prawa. Nie znamy nikogo z nas, kto nie pośpieszyłby z pomocą drugiemu w potrzebie. I tak naprawdę nie wykorzystujemy mocy, jakiej udzielają nam duchy, by szkodzić innym ludziom. Ale w przypadku Charmera, no cóż, on jest w pewnym sensie innym człowiekiem niż my. Wydaje się, że ma pewną słabość charakteru i z tego powodu wykorzystuje swoją wielką moc hipnotyczną, albo inaczej dar do celów, do jakich nie powinien. Chcę przez to powiedzieć, że stracił na krótką chwilę poczucia właściwego kierunku. To ostro grający biznesmen, właściciel dwóch klubów nocnych, któremu bardzo dobrze się wiedzie. I tak, jak wcześniej powiedziałem, dysponuje wielką mocą hipnotyzowania. Potrafi zauroczyć innych ludzi albo wprawić w trans hipnotyczny w ciągu dziesięciu sekund, jeśli tylko pozwoli mu się spojrzeć prosto w oczy. Jako właściciel dwóch klubów nocnych ma wiele znajomości w show biznesie. Większość grup muzycznych dostaje angaż na okres od czterech do sześciu miesięcy, a potem udaje się w inne miejsce. Zdaliśmy sobie sprawę, że niektóre z tych grup rozpadają się albo tracą swych członków po występach w jednym z jego klubów.
Zawsze chodzi o kobietę. Około sześciu miesięcy temu montrealska policja obyczajowa przeszukała pewien luksusowy dom publiczny i okazało się, że wszystkie znajdujące się tam dziewczyny należały wcześniej do zespołów występujących w jego nocnych klubach, a więc każda pracowała przedtem dla niego. Musicie wiedzieć, kontynuował George, że te dziewczęta nigdy nie znalazłyby się w takiej sytuacji, gdyby nie zgodziły się na zahipnotyzowanie. Później nie były już nigdy w stanie oprzeć się mocy hipnotyzera. Dziękuję.